Dzień dobry, Mateusz Furs. W dzisiejszej analizie jednego zdjęcia. Zdjęcie z września 2017 roku. No, delikatnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że dysponowałem raczej średnim aparatem fotograficznym i zdjęcie wygląda jak wygląda, ale coś na nim widać. Jesteśmy na terenie centrum handlowego, oczywiście od zaplecza te części załadowczo, przeładowczo, dostawcze. I widzimy sobie tutaj narożnik, spotykają się dwie ściany. Ściana prawa, która istniała w chwili, kiedy była dopiero szalowana i betonowana ściana lewa. Pomiędzy tymi dwoma ścianami, wzdłuż ściany tej prawej, czyli wzdłuż tego w zasadzie słupa przynależącego do ściany prawej, dosłownie wzdłuż tej powierzchni, tylko tutaj niżej, mamy ni to dylatację, ni to styk. To jest dosłownie 3 mm szczelinka pomiędzy tymi dwoma ścianami, przez którą cieknie woda na wysokości gruntu. Tutaj widzimy, że mamy okno, więc tutaj oczywiście gruntu nie ma. Grunt się zaczyna mniej więcej tak jak ta powłoka malarska została naniesiona na powierzchnię ściany. Także, no i oczywiście widzimy ogromną kałużę, tutaj oczywiście zniszczona powłoka malarska, woda wycieka nam z tego styku pomiędzy dwoma ścianami. Styku albo dylatacji, no wszystko jedno. W każdym razie mamy nieszczelność, która w żaden sposób nie jest uszczelniona. I kiedy byłem na tym spotkaniu, oglądaliśmy inne rzeczy, które mieliśmy naprawiać. Ja sobie jakby z daleka pstryknąłem to zdjęcie, a potem coś mnie tknęło, coś tutaj takiego zauważyłem, co spowodowało, że podszedłem bliżej i zaraz Państwu pokażę, co też zobaczyłem bliżej. Ok, otóż jesteśmy teraz już całkiem blisko tego narożnika. To jest ta nasza ściana prawa z tym kawałkiem słupa, ściana lewa i tutaj mamy tą powierzchnię styku, który, jak mówię, idzie wzdłuż tej powierzchni, chowa się za rogiem. I nagle patrzę, a tutaj mamy otwór po pakerze iniekcyjnym w słupie, tutaj mamy otwór po pakerze iniekcyjnym w słupie i tak dalej w dół. Oczywiście fatalnie to widać na tym zdjęciu, tak, zdaję sobie z tego sprawę, ale pamiętam, że no, byłem w lekkim szoku, ponieważ na 100% sprawdziłem to, zaglądałem, powierzchnia tego styku idzie wzdłuż tego słupa. To znaczy, że styk idzie w tą stronę, a nie w tamtą. W tą stronę, a nie w tamtą. To znaczy, że te otwory zostały wwiercone w słupie i prawdopodobnie są ślepe. Kompletnie nie trafiły w styk, ponieważ go tam nie ma. Styk idzie w tą stronę, więc gdzie trzeba byłoby wiercić? No w tej ścianie. Oczywiście w tej ścianie trzeba było wiercić w kierunku styku, w kierunku tego słupa. Można było sobie to policzyć, ustalić, w jakiej odległości odsunąć się od tego słupa i pod jakim kątem wiercić, żeby dowiercić się do tego styku, czy też dylatacyjki pomiędzy ścianą a słupem w połowie grubości tej ściany, tak żeby wprowadzić tam żywicę i uszczelnić ten nasz cieknący styk przeciek. Natomiast co nam z kalkulatora, co nam w ogóle z obliczeń kątów i miejsca wiercenia, skoro przede wszystkim wiercone to było nie w tej ścianie, co trzeba. No, straszliwa sprawa.
Ja za chwilę postaram się to narysować na takim schematycznym rzucie z góry i tym dokładniej omówić, co to się tam zadziało źle. No dobra, to patrzymy na tą całą sytuację w takim schematycznym rzucie z góry. Tutaj już pominąłem ten słup, jakby on nie jest najważniejszą częścią całego rysunku. Mamy ścianę numer 1, na którą patrzyliśmy, to jest ta ściana lekko po prawej. Mamy ścianę numer 2, to jest ta lekko po lewej. I one się spotykają w takim ni to styku, ni to dylatacji. I oczywiście jest tak, że tym stykiem tutaj pomiędzy tymi dwoma ścianami wlewa nam się woda i tutaj mieliśmy tą kałużę i płynęło to wszystko. Także mamy tutaj wodę pomiędzy dwoma ścianami, no bo w gruncie za ścianami jest woda. Prawdopodobnie nie do końca woda gruntowa, prawdopodobnie raczej woda opadowa, no bo nie jesteśmy jakoś przesadnie zagłębieni w gruncie. Natomiast jest, napływa, jest problem, trzeba to naprawić. I teraz to, co żeśmy przed chwilą obserwowali, to znaczy sposób wiercenia otworów, jaki tam był zaproponowany, to było mniej więcej coś takiego. Dosłownie. Nawet chyba kąt 45 stopni względem powierzchni tej ściany został zachowany. No, po prostu super technologiczne podejście. Problem polega na tym, że styk jest tu, a nie tu. Więc ten otwór przecina nic. To znaczy po prostu wjechał w ten słup i śmiem twierdzić, że otwór został całkowicie ślepy. Nic w niego nie wpompowano, no bo ileż można sprężyć żywicę, płyn wewnątrz otworu, a gdyby podkręcano ciśnienie, to najwyżej po prostu dokonano by zniszczenia żelbetowej konstrukcji tego słupa w tym miejscu. A na dowód tego, że na 100% nie naprawiono prawidłowo tamtej sytuacji, no to widzieliśmy, były pakery, czyli ślady i otwory, czyli ślady po iniekcji, a jednak była nadal kałuża i nadal ciekło. To znaczy, że naprawa nie została wykonana prawidłowo i uszkodzenie nie zostało wyeliminowane. Gdzie powinno wiercenie się odbyć? No oczywiście w tym miejscu. O tu, o w tym miejscu. W tą stronę, w taki sposób, żeby przeciąć ten styk, cieknący styk w połowie grubości tej ściany. O tej ściany, w połowie grubości. Czyli chcemy dowiercić się tutaj po to, żeby żywica popłynęła i w tą stronę, i w tą stronę rozpłynęła się w tym styku i go zamknęła. Czyli ten otwór jest B, usuwamy go i w to miejsce rozpoczynamy wiercenie w ten sposób. W ten sposób. Oczywiście trzeba byłoby się jeszcze przyjrzeć, czy w tym styku nie ma jakiejś sklejki albo jakiegoś innego szalunku traconego typu kawałek płyty pilśniowej albo cokolwiek, bo jak mówię, tam były ze 3 mm, także możliwe, że okazałoby się, że jakiś kawałek folii, czy papy, czy sklejeczki, czy czegoś tam był wciśnięty, więc warto byłoby go postarać się wydłubać stąd, po to, żeby ta żywica faktycznie mogła się skleić z czołem tej ściany, z betonem i z betonem, a nie z jakimś tam śmieciami i innymi dziwolągami, które ewentualnie mogłyby się znajdować w tej przestrzeni. No i tyle. Tu oczywiście jeszcze przed iniekcją i po czyszczeniu warto byłoby zamknąć ten styk, tak żeby żywica faktycznie została w tej konstrukcji pomiędzy dwoma elementami w tym styku.
W związku z tym, że ta przestrzeń była naprawdę niewielka, pokusiłbym się o naprawę tego przy użyciu żywicy poliuretanowej, spokojnie pompą jednoskładnikową można wypełnić tą przestrzeń. Tam było dosłownie maks 2 metry wysokości, myślę, że niecałe, także nie było sensu dużo wyżej niż poziom gruntu ciągnąć tej iniekcji. I tyle, i sprawa załatwiona. Także tutaj głównym problemem i właściwie kosmicznym nieporozumieniem było próba wiercenia w monolicie tego słupa, kompletnie nie w kierunku styku cieknącego, czyli nie w kierunku problemu. Tyle w temacie. Mam wrażenie, że się wyraziłem w miarę jasno, opowiedziałem całą historię i na zdjęciach, i teraz tutaj jeszcze na tym schematycznym rysuneczku. W ogóle bardzo lubię tego typu rysunki, bo one dosyć w jasny sposób przenoszą nas z budowy, w której jest brzydko, brudno i czasami nierówno, do takiego prostego schematu, który pozwala jakby wejść w temat. I zawsze swoim pracownikom mówię, żeby sobie coś narysowali, jak rozmawiają między sobą, żeby faktycznie wyjaśnić sprawę. Także tego typu rysunki w firmie Inblock pojawiają się na kartce papieru, rysowane nawet na kolanie, na porządku dziennym i dzięki temu dokładnie wiemy wszyscy, gdzie jesteśmy, co robimy, tak żeby każdy pracownik, nawet jak jest pierwszy dzień w pracy, mógł spokojnie uczestniczyć w procesie naprawy, ucząc się i rozumiejąc, co się dzieje na budowie. Tego wszystkiego i Wam życzę. Dzięki za uwagę. Mateusz Furs, firma Inblock.